Bardzo Państwu dziękuję za to wspaniałe przywitanie tutaj w Świętokrzyskim, w Starachowicach. Ogromnie jestem Państwu wdzięczny. Pamiętam nasze spotkanie sprzed 5 lat, z kwietnia 2015 roku. Pamiętam też tamten entuzjazm. Dziękuję, że wciąż tutaj jest, w tylu sercach. Pamiętam, jak 5 lat temu cały czas tym najważniejszym Państwa żądaniem, które było zgłaszane także właśnie tu w Starachowicach na tym naszym spotkaniu, było obniżenie wieku emerytalnego. Były sprawy rodzin, była młodzież, która wyjeżdżała wtedy za granicę, bo nie miała dla siebie tutaj szansy przy wysokim bezrobociu, przy bardzo niskich płacach. Szanowni Państwo, te 5 lat to był czas, który w moim przekonaniu został przez nas dobrze wykorzystany. Zrealizowaliśmy swoje podstawowe zobowiązania, zrealizowaliśmy Państwa oczekiwania. Wiek emerytalny został obniżony. Wprowadziliśmy program 500+, wprowadziliśmy wyprawkę dla dzieci na początek roku szkolnego, czyli dobry start, jak to niektórzy mówią 300+. Wprowadziliśmy wiele innych prorodzinnych programów wspierających dzisiaj rodziców w wychowaniu dzieci, wspierających w sposób aktywny. Ale wsparliśmy przez ten czas wszystkie pokolenia. Dzieci dostały świadczenia, o których wspomniałem, rodzicom wzrosły wynagrodzenia, bo przecież przeciętne wynagrodzenie wzrosło o 20%, a najniższe o 850 zł. Obniżyliśmy podatki w pierwszej grupie podatkowej z 18 na 17%, a podatki od małych firm obniżyliśmy najpierw do 15%, a potem do 9%. To są fakty ostatnich lat.